No hej, witam Was w nowym roku i oto nasze pierwsze zakupy w 2025 roku. Dzisiaj jest oczywiście święto, ale ja te zakupy zrobiłam w sobotę, tak żeby już mieć przyszły tydzień z głowy. I nie wiem, jak tam u Was z postanowieniami noworocznymi. Ja młodej powiedziałam, że nasze wspólne narzucone przeze mnie postanowienie noworoczne to, żebyśmy jadły więcej warzyw i więcej strączków, bo te ostatnie tygodnie, już muszę powiedzieć, było troszkę słabo, dużo było takich obiadów na szybko, jakichś mrożonek i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście młoda na dźwięk słowa strączki ma praktycznie odruch wymiotny, no ale będziemy próbować. Ostatnio nawet jej zasmakowało jedno śniadanie z tofu, takim na słodko z jabłkiem, więc to mi daje <laughs> nadzieję na to, że może coś, może chociaż to tofu, no będziemy próbować. Ale jeśli chodzi o warzywa, to powiedziała, że się postara. Zaczęła teraz jeść, te ostatnie kilka dni zaczęła jeść dużo marchewek, bo przypomniało nam się, że marchewki lubi. Ja zawsze kombinuję do obiadów jakąś tam surówkę, czy jakąś duszoną marchewkę, a ona po prostu lubi taką suszoną marchewkę, suszoną, co ja gadam, surową marchewkę sobie podgryzać, czego ja nie robię, bo moje zęby <laughs> mi na to nie pozwalają. Dlatego właśnie teraz po prostu korzystam. Wczoraj zjadła marchewkę do obiadu, dzisiaj do śniadania. Wór marchewki dzisiaj sobie zapakowała w sklepie. Także zobaczymy, jak nam będzie z tym szło. Dajcie mi znać w komentarzu, czy Wy macie jakieś postanowienia. Tutaj zakupy mamy łącznie za 403 zł, czyli trochę więcej niż te ostatnie zakupy, ale to dlatego, że mam kilka rzeczy z internetu, które nam się pokończyły i które musiałam zamówić. Tutaj szybciutko oczywiście mrożonki. Byłyśmy dzisiaj w Lidlu, więc moje ukochane kulki ziemniaczane musiałam wziąć. Mam też frytki z batatów, aczkolwiek jest mi wstyd, bo moja mama i mój brat robią sobie sami frytki z batatów, a ja kupuję te mrożone, więc muszę się ogarnąć, ale jeszcze nie dzisiaj. Z owoców mamy oczywiście wielką siatę pomarańczy, mamy 3 banany, tutaj mamy jakieś samotne jabłko, które młoda sobie wybrała. Z owoców to już wszystko, mamy też papryki. Właśnie papryka to jest kolejne warzywo, które młoda bardzo lubi, więc też będziemy się starały jeść. Mam też trochę tej mojej jeszcze suszonej papryki, więc do takich rzeczy, gdzie ona jest drobno pokrojona, to użyję tej suszonej, ponieważ ją suszyłam, kiedy była tania. I mam jeszcze też jedną taką tą podłużną paprykę, no ale ona jest już niestety bardzo droga. Tak jak mówiłam, tutaj marchewy dla młodej. Mamy tutaj jeszcze pora, ogórka, ogórków młoda je też bardzo dużo, oczywiście czy to jest warzywo, czy owoc, to jest kwestia dyskusyjna, no ale no mimo wszystko myślę, że jest całkiem zdrowy, więc kupuję jej tych ogórków ile chcę. Mamy sałatę z warzyw i owoców, to już wszystko. I teraz tak, tutaj może zaczniemy od tego, co właśnie zamówiłam przez internet. <clears throat> Skończyły nam się te nasze dropsy czekoladowe, także zamówiłam, ja zamawiam zawsze całe takie duże kilogramowe opakowanie. Mamy też, ponieważ skończył nam się sos sojowy, ja zawsze kupuję ten Kikkomana taki mniej soli, więc oczywiście, żeby zebrała się <laughs> darmowa wysyłka na Allegro, to wzięłam też ryż do sushi, bo to też nam się zawsze przyda, sushi jemy regularnie, zresztą teraz dopiero co na Sylwestra robiłam. Mam też 3 kg erytrolu, bo już nam się kończy. Z wypieków dzisiaj w Lidlu wzięłam Tego precla dla młodej, tam ona sobie wybrała jakiegoś donata, mówię, dobra, niech ma. Dzisiaj niestety dział z przecenionym pieczywem w Lidlu mnie mocno rozczarował, bo głównie były bułki, niestety one wszystkie były takie już mocno wysuszone. No te z serem były jeszcze takie w miarę ok, więc je wzięłam, a tu już z działu tego z normalnie płatnym pieczywem młoda sobie wybrała oczywiście, że kajzerki, bo to jej ukochane pieczywo. A ja wzięłam na spróbowanie taką bułkę wysokobiałkową. Nie wiem, co to jest i ile jest warta, ale wygląda bardzo fajnie, także spróbujemy sobie. Tutaj mamy jeszcze Nestea bez cukru brzoskwiniową, bo akurat właśnie zobaczyłam w tym Lidlu. Z makaronów mamy spaghetti, bo nam się kończy. I wzięłam od razu też jeszcze zapas tego makaronu, takich sprężynek. Właśnie oni je reklamują jako do mac and cheese. Ja ostatnio zrobiłam nawet taki całkiem udany przepis na mac and cheese taki z serkiem grani, więc myślę, że będziemy dalej z tym kombinować. Może jakąś taką wersję właśnie z brokułem. Młoda brokuła lubi, choć raczej tak na parze, taki leżący obok reszty jedzenia, a niekoniecznie w sosie z czymś. No ale będziemy próbowali, może uda ją się zachęcić, bo ja akurat lubię właśnie brokuła w takiej wersji, takiej powiedzmy serowej <laughs> czy serowo-śmietanowej. Także no zobaczymy. Mamy też te małe opakowania ananasów w puszce. Oczywiście pikle, bo to jest podstawowa rzecz u nas w domu. Wzięłam też dzisiaj te takie krewetkowe chrupki, bo są bardzo smaczne. Mamy dwie czekolady. Młoda sobie znalazła tą Oreo mniejszą czekoladę, więc niech sobie weźmie. Ona, mówię, z nią nie ma problemu. Mówię jej, że może zjeść pasek czekolady dziennie i żadnych protestów nie ma. No a pani przy kasie jeszcze nam zaproponowała, w sensie <laughs> zaczęła nam szczerze mówiąc kasować, zanim zapytała nas o zdanie, <laughs> te szokobonsy za złotówkę. Chyba po prostu spojrzała na nas dwie i stwierdziła, że na pewno <laughs> weźmiemy. No i okazało się, bo ja szczerze mówiąc nawet nie wiem, ile one normalnie kosztują, ale no młoda powiedziała, że je bardzo lubi. Ja tego nie znam, chyba nigdy nie jadłam, ale no za złotówkę mówię, dobra, to możemy wziąć i według tego, co jest na Paragonie, to normalna cena tej paczki to jest 12 zł, więc no też taki sensowny układ. Tutaj mamy jeszcze te buły takie, nie wiem jakie zwiecie, to są chyba jako bułki, kluski na parze. W moim domu to zawsze były pampuchy. No i tak pomyślałam, że na dzisiaj właśnie, ponieważ byłyśmy dzisiaj na sankach i potem jeszcze na zakupach, już nie chcę się kombinować z obiadem, to zrobimy sobie te buły z bułką tartą do tego, ale żeby <laughs> nie było aż tak źle, to dokupiłam jeszcze do tego surówkę, więc będziemy udawać, że to jest zdrowy, zbilansowany posiłek. Dla młodej paluszki serowe, no bo oczywiście wracamy do Do szkoły za chwilkę już, co jest bardzo smutne dla nas wszystkich. No i tak na poprawę humoru do lunchboxów na pewno zaraz zawsze paluszki pomogą. No i znowu się, słuchajcie, szarpnęłam na te koszmarnie drogie serki Babybel, ale właśnie młoda bardzo je lubi i też pomyślałam, że jak zobaczy w lunchboxie, to już od razu jej się poprawi humor. Namówiła mnie na ten jogurt jabłkowy i faktycznie ja go też bardzo lubię, więc wzięłyśmy dwa takie kubeczki, dwa jogurty naturalne, serek kanapkowy cały czas u nas idzie w ilościach ogromnych. Nie wiem, czy jej się w końcu znudzi i przestanie go w ogóle jeść, ale póki co jeszcze trzyma się mocno. Twarożek grani, ten pasztet roślinny z pomidorami. Bardzo ubolewam nad tym cały czas, że nie ma jakiejś innej wersji. Kiedyś była jakaś taka ze śliwkami, jakaś jeszcze druga, nie pamiętam. Ale w każdym razie mogło być coś innego. Tylko słuchajcie, wkurza mnie po prostu to oszukańcze opakowanie. Zobaczcie tutaj, gdzie to opakowanie tego pasztetu się kończy. No po co to jest takie wielkie? O, gdzie to jest? To się gdzieś tutaj kończy. To wszystko to jest bezsensowne marnotrawstwo papieru. Generalnie ja w ogóle uważam, że jeśli to jest zapakowane w folię, to spokojnie mógłby być w folii bez tego kartonu. No ale po prostu oszukują nas, że to jest takie wielkie. No ja wiecie, kupuję to regularnie, wiem jaki to jest rozmiar, no ale wkurza mnie to, także dobra kaloria, wstydźcie się. Mamy też łososia, którego nie udało mi się kupić ostatnio. Mamy fetę, brie, mamy jeszcze ten białkowy, taki niskokaloryczny ser. Mamy jeszcze masło, bo masło dzisiaj było w promocji i słuchajcie, to jest naprawdę jakaś ściema z tym masłem. Gadają ciągle, że masło takie drogie, ale naprawdę ostatnie przynajmniej 2, może 3 tygodnie to jest po prostu, masło jest cały czas na jakiejś promocji i spokojnie można je za 5 zł za kostkę kupić, więc ja nie wiem, to jest wszystko jakaś jedna wielka ściema, czy to jest po prostu jakieś kontrolowane organizowanie paniki, także, no ale jak widać, <laughs> ja jestem podatna, bo i tak wzięłam, ale ja sobie zawsze to masło zamrażam, więc cały czas sobie myślę, no wezmę póki jest, no zmarnować się nie zmarnuje, bo będzie w zamrażalniku, ale naprawdę jakaś to jest dziwna akcja z tym masłem. No i tutaj mamy jeszcze te takie puddingi z koroną, czy tak to się chyba nazywa w takiej normalnej wersji, te takie proteinowe, czekoladowy i waniliowy, są bardzo dobre. Jedno, co mnie troszkę wkurza, to tutaj ten termin przydatności wcale nie jest jakiś mega taki odległy, więc żałuję, że nie sprzedają ich po prostu na sztuki, bo chciałabym oba smaki móc kupować. No a to jest jednak 8 opakowań, które trzeba zjeść do 15. Dzisiaj, kiedy ja to filmuję, to jest czwarty. No więc tak naprawdę trzeba się sprężyć i prawie codziennie takiego jeść. Także to mnie trochę wkurza, mogliby to po prostu sprzedawać pojedynczo. Nie rozumiem, w czym problem. Także to już jest wszystko i zaraz Wam pokażę plan posiłków.
A w poniedziałek na śniadanie mamy w planie śniadanie na mieście, potem obiad u mojej mamy, także dzień bez gotowania. Na wtorek chcę zrobić wege tosty francuskie, czyli tosty takie w jajku z fasoli mung, które Wam pokazywałam w tym filmie o wege jajkach. Na drugie śniadanie jogurt, potem makaron zapiekany sporymi pieczarkami. Pieczarek niestety nie kupiłam, bo były tylko półkilowe opakowania, a ja potrzebuję dosłownie dwóch pieczarek, więc może skoczę sobie przy okazji, jak będę odprowadzać młodą do szkoły, to skoczę sobie do warzywniaka. Na śniadanie w środę chcę zrobić tortillę z ciecierzycą a la kurczak koronacyjny, bo mam jeszcze otwarty słoik mango chutneya. Tutaj wpisałam płatki z mlekiem. No i chcę zrobić tego łososia w cieście francuskim ze szpinakiem, ponieważ udało mi się tego łososia dostać. Na czwartek zrobimy sobie jakąś quesadillę, jeszcze nie wiem, co wrzucimy do środka. Ja często robię quesadillę taką z tofu w sosie pomidorowym, ale jeśli mi się nie będzie chciało, to wrzucę tam jakąś po prostu szynkę czy salami, czy coś takiego. Tutaj mamy nocną owsiankę. Chcę też zrobić paprykę faszerowaną kuskusem i fetą. Dawno już nie robiłam humusu, więc pomyślałam, że zrobimy sobie humus, może od razu zamrożę jakąś większą porcję. No i ponieważ tutaj mamy tortille do kilku rzeczy, to gdyby nam ta tortilla została, to wtedy zrobię takie pieczone chipsy z tortilli, że po prostu pokroję te tortille na mniejsze kawałki, upiekę w piekarniku i będą takie właśnie do maczania w humusie. Do tego jakieś warzywa, jakieś pikle, takie rzeczy. Tutaj wpisałam rizo, ale to będzie po prostu ten pudding, co Wam pokazywałam przed chwilą. A ponieważ młoda ostatnio się wkręciła w czytanie książek Nela, mała reporterka, i ją zainteresowało, co Nela jadła w restauracji w Indonezji bodajże, to powiedziałam, że spróbujemy sobie zrobić coś takiego w domu, czyli nasi goreng z jajkiem sadzonym i zobaczymy, czy ją <laughs> Nela przekona, żeby tego spróbować, czy nie. Na sobotę chcę zrobić z kolei pieczoną szakszukę z serem halloumi. Halloumi zawsze w lodówce mam, bo ono ma bardzo długi termin przydatności, więc można je wykorzystać. Jaglankę sobie zrobimy z jabłkiem. Tutaj wpisałam oczywiście coś z zamrażalnika. Na niedzielę młoda sobie wybrała naleśniki z dżemem. Cynamonki cały czas planuję, żeby zrobić. Mam taki przepis na cynamonki z serkiem grani, więc może to, no zobaczymy, czy się uda, czy nie. No i tak jak Wam mówiłam, w związku z <laughs> naszym postanowieniem, żeby jeść więcej strączków, chcę spróbować zrobić smażoną fasolę czarne oczko, tam z papryką, z jakimiś innymi jeszcze warzywami. Kiedyś już ją robiłam, ale wtedy za bardzo tą fasolę rozgotowałam i taka papka z tego wyszła. Chcę to zrobić, żeby ona była bardziej taka jednak, lepszą miała konsystencję. No i zobaczymy. No oczywiście szanse na to, że młoda to zje, są bliskie zeru. No ale może chociaż spróbuję. Zobaczymy. Także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia następnym razem.